W tej chwili przygotowujemy się w taki sposób, że dzwonimy do rodziców, aby poinformowali nas, po pierwsze, czy są zdecydowani na przekazanie opieki nad ich dziećmi do nas, do placówki, jaka to jest ilość rodziców. Sprawdzamy, którzy z tych rodziców są w tej grupie wytycznej, wytyczonej jako grupę preferencyjną. Próbujemy również przygotować odpowiednią ilość środków dezynfekcyjnych, aby dezynfekować powierzchnie, które są wskazane przez Głównego Inspektora Sanitarnego. Takich zabawek nie będziemy używali, nie damy dzieciom do zabawy ze względu na trudność dezynfekcji. W związku z tym przeniesiemy je do pomieszczeń, żeby dzieci nie miały do, do nich dostępu. Zostawione puste półki. Teraz dopiero jak panie przyjdą w przyszłym tygodniu, będą stopniowo dezynfekować jeszcze raz zabawki po takiej długiej przerwie i wybierać te zabawki, które są łatwe w dezynfekowaniu w trakcie używania. Tak? Będziemy starali się oczywiście w miarę możliwości jak najwięcej tych zabawek dzieciom pozostawić, żeby też nie było tak, że jedno dziecko będzie wyrywało zabawkę drugiemu, bo to też musimy o to zadbać. No cóż, no przygotowujemy się, my chcemy się spotkać z naszymi dziećmi, no ale chcemy, żeby to było bezpieczne.
No to jest właśnie duży znak zapytania. Jak wytycznych nie ma, natomiast my wiemy dobrze, że ludzka rzecz, jak dziecko płacze, każdy z nas podejdzie, każdy nas przytuli. Więc tutaj nie wiem, naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, jak my mamy się zachować. Czy zostawić i wbrew własnemu nawet sumieniu? Myślę, że tego, tego moje panie na pewno nie zrobią. Po prostu był brak procedur takich, kto, co powinno się y, zrobić, dlaczego, jakie dzieci przyjąć, przede wszystkim jakim kluczem się kierować do tego, żeby te dzieci y, miały bezpieczny, bezpieczny pobyt w przedszkolu. Musiałam, musiałam również zadbać o pracowników, czy y, maseczki, czy mam wystarczającą ilość. Muszę zakupić przyłbice do tego, żeby dzieci y, mogły być bezpieczne i pracownicy również. A na to wszystko potrzeba czasu.